Do trzeciego września można korzystać z Lazurowego Wybrzeża w Czarnej Sędziszowskiej. Kąpielisko zostało uruchomione w tym roku dwudziestego trzeciego czerwca. Jak wyglądał jego pierwszy sezon? Okazuje się, że miejsce to stało się w okresie wakacji jednym z ulubionych dla mieszkańców powiatu i nie tylko. Dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, który jest zarządcą kąpieliska, przypomniał, że zanim otwarto kąpielisko, firma Kruszgeo wspólnie z gminą Sędziszów Małopolski przeprowadziła mnóstwo niezbędnych do tego prac. Dzięki nim zdołaliśmy utworzyć bardzo atrakcyjne miejsce dla osób lubiących wypoczynek nad wodą, mówi Marek Antosz.
Dni słoneczne pokazały, że kąpielisko to naprawdę cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, bowiem w niedzielę bywało, że przechodziło tutaj około dwa i pół tysiąca kąpiących się. Także ten pomysł z otwarciem tego kąpieliska był decyzją trafną. Do tej pory, dzisiaj mamy dwudziestego piątego sierpnia, do tej pory skorzystało około dwudziestu tysięcy mieszkańców, także to są takie wyniki bardzo wysokie, co pokazuje, że to kąpielisko było trafną decyzją, tak jak wcześniej wspomniałem, i dobrym pomysłem tutaj dla mieszkańców miasta i gminy Sędziszów Małopolski oraz turystów przebywających na tym naszym obiekcie. Kąpielisko to znajduje się w takim urokliwym miejscu, wokół jest las, jest też piaszczysta plaża. Także na początku też nie wie-, nie wiedzieliśmy i nie mieliśmy takiej wiedzy, ile osób skorzysta z tego obiektu. Dlatego też monitorowaliśmy na bieżąco, rozmawialiśmy tutaj z korzystającymi z tego kąpieliska, co warto jeszcze poprawić, w co zainwestować, jak tą infrastrukturę powiększyć. I okazało się, że była potrzeba powiększenia plaży, aby w taki sposób komfortowy ci wypoczywający mogli tutaj korzystać i przebywać na tym naszym akwenie.
Na terenie kąpieliska Lazurowe Wybrzeże w Czarnej Sędziszowskiej znajdują się wszystkie niezbędne do udanego i bezpiecznego wypoczynku nad wodą elementy. W planach jest doposażenie obiektu w dodatkowe atrakcje.
Bocianie gniazdo tak zwane, to jest bocianie gniazdo, służy ratownikom, którzy czuwają nad bezpieczeństwem kąpiących się. To kąpielisko strzeżone jest od godziny dziesiątej do dwudziestej. Na tej zmianie przebywa dwóch ratowników. Ponadto znajduje się tutaj nieopodal gastronomia, która jest codziennie otwarta. Są również prysznice, przebieralnie. W przyszłości też mamy w planie zamontować taką tyrolkę, która biegłaby tutaj od skarpy po prawej stronie, po przekątnej tego całego zbiornika i myślę, że to by było taką największą atrakcją tego obiektu. Również gmina Sędziszów Małopolski złożyła wniosek do lidera o dofinansowanie powiększenia tej bazy infrastruktury naszego kąpieliska. Tak jak wcześniej wspominał również pan burmistrz Bogusław Kmieć, chcemy tutaj właśnie to kąpielisko doposażyć, dokupić leżaki, Parasole, też wprowadzić rowerki wodne, które by były do wypożyczenia, tak żeby to miejsce było atrakcyjne, komfortowe i takie przyjazne dla przybywających. Tak jak wcześniej wspomniałem, prowadziliśmy też rozmowy tutaj z korzystającymi z tego kąpieliska i dużo osób właśnie sobie chwali takie pozytywne sygnały. Przyjeżdżają również z Rzeszowa, z różnych powiatów, z Dębickiego, z Mieleckiego, z Kolbuszowej, także tutaj ta lokalizacja, myślę, jest trafna.
Kąpielisko ma swój regulamin, do którego na szczęście większość się stosuje. Zdecydowanie pierwszy sezon Lazurowego Wybrzeża można uznać za bezpieczny i bardzo udany.
Do tej pory tutaj żadnych incydentów żeśmy nie mieli takich, także tutaj widać, że ta cała obsada ratowników bardzo dobrze działa, reagują na, na każde tutaj jakieś drobne wykroczenie.
Przypominamy, z kąpieliska można korzystać do niedzieli trzeciego września.